Witajcie kochani. <laughs> Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o sercu, bo ono jest takie niezwykłe. Naukowcy do tej pory nie wiedzą, dlaczego nasze serce zaczyna bić. Nasze serce tworzy się jako pierwsze w naszym ciele i reguluje rozwój innych narządów. Większość ludzi myśli, że nasz umysł jest najbardziej aktywnym narządem, a tak nie jest, bo to serce ma najsilniejsze pole elektromagnetyczne i wysyła znacznie więcej sygnałów do mózgu niż mózg do serca. A najnowsze odkrycia pokazują, że nasze serce ma swoje własne komórki, które przypominają te mózgowe i może myśleć. I dziś kierowanie się sercem nabiera naprawdę nowego znaczenia. Nasze serce się nie boi, nasze serce nie ocenia, ono wie od razu. To ono czuje tą inspirację, tą pasję, intuicję. I tak naprawdę życie z poziomu serca jest znacznie pełniejsze niż życie z poziomu lękliwego umysłu. Dlatego tak bardzo chciałabym dzisiaj powiedzieć Wam, co to znaczy mieć zamknięte serce, z jakimi konsekwencjami to się wiąże, kiedy nasze serce się zamyka i w jaki sposób możemy otworzyć je ponownie. I chciałabym zacząć opowiadać o zamkniętym sercu na moim przykładzie. Chciałabym powiedzieć Wam, jak ja tego doświadczyłam. Miałam to szczęście, że jako dziecko dorastałam na wsi, więc codziennie byłam na łące. I naprawdę z zachwytem <laughs> przyglądałam się każdemu najmniejszemu listkowi, robaczkowi, kamyczkowi, ptaszkowi. Ja czułam zachwyt, jadłam szczaw z łąki, groszek cukrowy, kwiatki, wszystko. Ufałam naturze bezgranicznie, ale największy zachwyt budziło we mnie słońce. To był mój przyjaciel. Ludzie mówili mi, nie patrz w słońce. Zawsze patrzyłam w słońce. Byłam tak z nim zsynchronizowana, że budziłam się bez budzika dokładnie wtedy, kiedy słońce wschodziło. I zawsze wstawałam, wychodziłam na balkon i witałam się z moim przyjacielem. Ja nie rozumiałam, dlaczego ja tak robię. Ja się nie zastanawiałam, ja wstawałam i szłam się przywitać i zachwycać. I dużo we mnie było tego zachwytu, tej radości dziecięcej.
Potem musiałam przenieść się z łąki do szkoły. <laughs> Ja naprawdę nie rozumiałam, po co ja chodzę do szkoły i nie rozumiałam, dlaczego ja już nie mogę całymi dniami przesiadywać na łące. No i później wchodziłam w ponurą dorosłość, dałam się zniewolić, dałam się skrzywdzić ludziom i naprawdę stopniowo moje życie przestało mnie fascynować, przestało mnie cieszyć. I mimo tego znalazłam sobie siłę, żeby opuścić mury więzienia mojej korporacji. I kiedy przestałam chodzić do pracy, przestałam używać budzika, na nowo zsynchronizowałam się ze słońcem. I przypomniałam sobie wtedy, że przecież tak kiedyś było, tak robiłam. Wstawałam rano, szłam się przywitać i patrzyłam z zachwytem na to słońce. Więc poszłam, usiadłam na balkonie, spojrzałam w to cudowne słońce i zaczęłam płakać. Zaczęłam płakać, bo zrozumiałam, że nie czuję absolutnie nic. Pustka. Płakałam, bo pamiętałam ten żywy zachwyt, który czułam na widok słońca. Jednocześnie rozumiejąc, że moje serce nie jest już zdolne, żeby poczuć go ponownie. Dosłownie poczułam, co to znaczy być martwym w środku, całkowicie odciętym od siebie. Zaczęłam się zastanawiać, jak to się stało, że ja zagubiłam siebie. Jak to się stało, że ja pozwoliłam pochować siebie żywcem. Ja nie wstydzę się mojego wzruszenia. Ta historia wzrusza mnie, bo jest moja. Ale na samą myśl o tym, że są na tym świecie ludzie, którzy tak jak ja kiedyś nie czują w swoim sercu miłości, chce mi się płakać. Nasze serce zostało stworzone do miłości. Zostało stworzone, żeby czuć radość, czuć zachwyt. Ale na skutek trudnych doświadczeń, rozczarowań, niepowodzeń, nasze serce powoli zamyka się, obudowuje murem, kurczy się, staje się oziębłe, nieczułe i ciężkie. Nie chcemy czuć, bo to boli. Boimy się wchodzić w nowe związki, podejmować nowych wyzwań, w obawie, że zostaniemy zranieni. Nasze serce zamyka się, a my stajemy się coraz bardziej obojętni, osowiali, zgorzkniali, nieczuli.
Ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że zamknięcie serca to jest jak wyrok. Odcinamy się od siebie, od czucia siebie, a dodatkowo to nie ochroni nas przecież przed tymi krzywdami, których już doznaliśmy. Zamykanie swojego serca powoduje tylko, że czujemy mniej miłości nawet do ludzi, których już kochamy. Ale też zamykamy się na ludzi, którzy mogliby nas pokochać, mogliby nam dać swoją przyjaźń, ofiarować siebie, zadbać o nas. Zamykamy się na doświadczenie miłości. A to to odważne i otwarte serce pozwala żyć pełnią życia. To to odważne i otwarte serce pozwoliło mi na nowo ucieszyć się ze wschodu słońca, z tęczy na niebie, z uśmiechu mojego męża, z miękkiego łóżka na koniec dnia. To otwarte serce pozwoliło mi usłyszeć mój głos, mojej intuicji, mojej wewnętrznej mądrości. Pozwoliło mi odzyskać siebie. I to właśnie to otwarte serce pozwala mi usiąść tutaj i odsłonić przed wami moją wrażliwość. Mój umysł krzyczy, nie rób tego. Dlatego mam szczerą nadzieję, że jesteście ciekawi, co pozwoliło mi otworzyć moje serce i umożliwiło mi uzdrowienie siebie. I oczywiście ten film jest bardzo krótki, a to wymaga wielu zmian, zadbania o siebie, zmiany stylu życia, czasem środowiska. Ale jednym z kluczowych kroków, które pozwoliły mi otworzyć moje serce, jest wybaczenie. Trudny temat. Trudny temat, kiedy mnie bliska osoba powiedziała, że żeby być w pełni szczęśliwym, muszę wybaczyć. Bardzo się zdenerwowałam. Wybaczyć? Nie ma takiej możliwości, żebym ja wybaczyła to, co mi zrobiono. Nie ma takiej opcji. To wtedy było poza wszelką dyskusją. Ja zostawiłam ten temat, bo moja gotowość do wybaczenia na tamten czas była zerowa. Ale kiedy zaczęłam się rozwijać, weszłam na ścieżkę rozwoju, odważyłam się zajrzeć w siebie, to zobaczyłam jasno jak na dłoni, co te trudne, ciężkie przeżycia ze mną robią. Jak one wysysają ze mnie energię. Każdy powrót pamięcią do tego wspomnienia wiązał się z fizycznym bólem w sercu, w całym ciele. Mój umysł rozumie, że to jest przeszłość, bo zna pojęcie czasu, ale ciało, widząc obraz w umyśle, Czuję, jakby to działo się teraz. Ono czuje. To wspomnienia są dalej żywe, jak otwarte, krwawiące rany. Ja zrozumiałam, że wracając wspomnieniami, czy pamięcią do trudnych wspomnień, ja na nowo te rany otwieram i znęcam się nad sobą. Kiedy to zrozumiałam, ze wszystkich sił chciałam siebie przekonać, że przeszłość, która mnie spotkała, po pierwsze już nie istnieje, a po drugie już nie powróci, bo ja na to nie pozwolę, bo dzisiaj mnie nie można już skrzywdzić. Ja zrozumiałam, że to cierpienie nie było moim wyrokiem, ale było lekcją dla mnie, nauką, dzięki której ja jestem dzisiaj tym, kim jestem. Zrozumiałam, że moja przeszłość nie definiuje mojej przyszłości, że piękna i jasna przyszłość nie wymaga pięknej przeszłości, a jedynie jej odsunięcia, puszczenia, powiedzenia to już nie jestem ja. I na tym etapie ja mogłam już dać sobie przyzwolenie na wybaczenie, gdzie ja zrozumiałam, że ja nie muszę zapominać, rozgrzeszać i dawać drugiej szansy, że nie muszę na nowo pokochać, że wybaczenie nie wymaga spotkania się z drugą osobą, rozmowy, powiedzenia wybaczam ci. Musimy wybaczyć jedynie w sercu. Tylko tyle i aż tyle. Zrozumiałam, że ten ciężar, że musimy puścić ten ciężar, który nasze serce nosi i nie robimy tego dla kogoś innego, ale dla siebie, bo to, że my nosimy ten ciężar, ten ból, to cierpienie nie rani innej osoby, ale nas, rujnując nasze zdrowie i czyniąc z nas ofiarę. I czasem wybaczenie jest proste, a czasem trwa długo. Ale to już sama otwartość na wybaczenie, samo przyzwolenie, żeby wybaczyć wszystkim, wszystkim, którzy nas zranili, powoduje otwarcie naszego serca. Mnie bardzo pomogła praktyka, medytacja. Medytowałam z intencją, żeby ten żal, ten ból, to cierpienie zostały ode mnie zabrane.
I po którymś razie coś puściło, poczułam się, jakby ktoś odsunął kamień z mojego serca. To była taka lekkość, że zatem od razu popłynęły łzy ulgi, oczyszczenia i czystej radości. I uświadomiłam sobie, że nasze serca tego potrzebują. Żeby puścić ten ciężar, który tak mocno trzymają, nie wiedzieć czemu, żeby zechcieć uwolnić się i puścić to. Ale żeby to zrobić, trzeba bardzo kochać siebie. Trzeba chcieć siebie uwolnić, trzeba chcieć powiedzieć, nie chcę cierpieć, więc chcę wybaczyć. Знаcie, praktyka wybaczania odmieniła moje życie. Ja dzisiaj znowu potrafię autentycznie cieszyć się życiem. Dla mnie dzisiaj znowu życie jest cudem. Nie patrzę na innego człowieka jak na obcego człowieka, zwłaszcza jak na wroga, ale jak na przyjaciela. Wolę założyć, że jest z zasady dobry, a jeżeli nie jest, to znaczy, że został skrzywdzony. Nie upatruję w innych ludziach zagrożenia, ale widzę w nich samą siebie. Kiedy widzę, jak ludzie krzyczą na siebie w markecie, to rozumiem, że oni robią to, bo są w sercu zranieni, zagrożeni się czują, są nieszczęśliwi. I patrzę na nich ze współczuciem, bo wiem, co czują. I to właśnie współczucie jest kluczem do wybaczenia. Zrozumienie, że krzywdzili nas ludzie, którzy sami byli krzywdzeni, że jesteśmy ofiarami ofiar. Dla mnie to było przełomem w wybaczeniu. Zamknięte serce nigdy nie doprowadzi nas do niczego dobrego, a jedynie do większej ilości cierpienia, rozczarowań i nieszczęścia. Zamknięte serce to jest separacja od siebie, odcięcie od tego, kim jesteśmy. I życie na poziomie lękliwego umysłu to jest ciągły strach, niepewność, żal, nienawiść, rozczarowanie. To jest ciągła walka o przetrwanie, o każdy dzień. To są bardzo niskie wibracje. I one nie przynoszą niczego innego, jak jeszcze więcej cierpienia. Dlatego tak ważne jest otworzyć swoje serce, żeby żyć pełnią życia. To wymaga wielkiej odwagi, żeby samemu, będąc zranionym i skrzywdzonym, dalej nie krzywdzić innych ludzi. Keanu Reeves powiedział coś pięknego. Powiedział, że jeżeli zostałeś brutalnie skrzywdzony, ale nadal masz odwagę, żeby być miłym dla innych żywych stworzeń, żywych istot, to jesteś twardzielem o sercu anioła. <laughs> Życzę Wam tej siły, żeby kroczyć przez życie z otwartym sercem, wybaczyć sobie, ale też innym ludziom, otworzyć się na innych ludzi. Bo tylko życie z otwartego serca pozwoli nam doświadczyć pełni miłości i pełni szczęścia, której tak szukamy i potrzebujemy. Nie bądź naiwny i nie daj się wykorzystywać, nie do tego Cię namawiam, ale namawiam Cię do tego, żebyś uwierzył, że masz w sobie siłę, aby otworzyć swoje serce, bo nikt nie jest w stanie zranić Ciebie bez Twojej zgody. Kiedy zaczniesz otwierać serce, zaczniesz odzyskiwać swoje życie. Nie mogę się doczekać. Wierzę w Ciebie i jestem tu. Namaste.